Zrobiliśmy slajma, który tym razem nam wyszedł, a potrzebowaliśmy do niego pianki do golenia, kleju, płynu do płukania, brokatu i łyżki, żeby to wszystko dobrze odmierzyć. Gdy już prawie cały klej wlaliśmy do miski, to przeszliśmy do pianki do golenia, której daliśmy dwa razy mniej niż kleju. Mój syn całość bardzo dobrze wymieszał, a następnie wlaliśmy tam płyn do płukania i tak jest to Perwoll, tak jak pisaliście. Następnie wsypaliśmy brokat i to dosłownie cały. Mieszanie go było bardzo satysfakcjonujące, a gdy już to zrobiliśmy, wlaliśmy farby, żeby zabarwić tego slajma. Antek wybrał swój ulubiony kolor, czyli kolor niebieski. Ewidentnie czegoś tam jeszcze brakowało, więc wlaliśmy tam resztki kleju. A gdy nadal coś nam w nim nie pasowało, to dolaliśmy, dolaliśmy, dosypaliśmy, wcisnęliśmy tam więcej pianki do golenia i konsystencja była super. Po ugniataniu tego slajma przez dłuższy czas Antek stwierdził, że najlepszą zabawą jest przybijanie slajmowych piątek. No i chciał przybić piątkę głową, ale na szczęście tego nie zrobił.